Siemanko, siemanko, z tej strony Dariusz Owczarek, a to jest BądźBARdziejFlair. Kanał, na którym uczycie się, w jaki sposób lepiej i efektowniej przygotowywać swoje koktajle za barem. Ostatnio wspominałem o tym, że będą nowości, będą nowe wideo, gdzie będziemy rozkładać każde triki, które już teraz możecie zobaczyć na naszym kanale, na czynniki pierwsze. Dziś pokażę Wam trik, który bardzo często pojawiał się w naszych wideo, a wygląda on w ten sposób. Proste wrzucenie kubka do drugiego kubka, pokazuję jeszcze raz, w ten sposób. Aby nauczyć się tego triku, trzeba, tak jak wspomniałem, rozłożyć go na czynniki pierwsze. Czyli w momencie, kiedy końcowa wersja wygląda w ten sposób, że wrzucamy go większy tin tin do małego, to początkowo musicie się nauczyć przerzucać ten kubek do drugiej ręki. Początkowo nauczcie się tego ruchu, czyli takiej paraboli lotu kubka do drugiej ręki i po jakimś czasie, jak zacznie to wychowa-, wychodzić, nadawajcie rotacji poprzez trzymanie, y, ręką jak najwyżej otworu i nadanie rotacji, y, obciążeniu, które mamy w dolnej części kubka. Czyli przerzucacie go po obrotach. Starajcie się w momencie, kiedy będzie Wam wychodzić całe dwa obroty, dołapywać i pewnie trzymać tutaj, y, ten kubek w lewej ręce. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Im więcej powtórzeń, tym lepiej będzie Wam wychodzić. Początkowo może Wam nie wychodzić i będą to takie odbicia, takie odbicia, ale musicie obserwować ru-, y, lot tego kubka i korygować ułożenie tego, y, tego kubka mniejszego. Więc starajcie się wyżej podrzucać ten kubek i odpowiednio trafiać i ustawiać ten mniejszy. Udanych treningów Wam życzę i oczywiście do zobaczenia przy barze. Zapomniałbym. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, udostępniać dalej, bo dzięki temu razem promujemy flair w całej Polsce. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.